Jak wiecie lub nie, Henio Bimber odeszedł z kanału. W sensie jeszcze nic nie wiadomo, bo pisaliście, że wrócił, a on jeszcze się nie wypowiedział na ten temat, bo ode mnie nie odbiera. Dzwoniłem do niego z 20, nawet 100 razy. No, ogólnie zostawcie suba, lajka. Dzisiaj mamy film z Henio Bimberem. Kto zbuduje lepiej? Dobra, losuj, losuj, losuj.
Siemano.
Dawaj, losuj.
Poczekaj, odsuń się, odsuń się!
Twój własny dom. Musimy własny dom sobie zrobić. Ten, który mamy w realu. Ale to zróbmy to tak, żeby nie tracić czasu, bo mamy na to 10 okrągłych minut. Zrobimy bez środka. <laughs> Tylko że ty mieszkasz w blokach. Powodzenia.
Ja.
Minutnik startuje za 3, 2, 1, go! Dobra, ja już sobie tutaj przed filmem coś próbowałem, widzowie. On się wyciszył w ogóle, jest na ZW. Szybko to niszczymy. Ja nie mam takiego. Bierzemy sobie... Dobra, weźmy sobie szary beton, bo mój dom nie jest za bardzo ładny. I weźmy sobie bruk, bo mam tak zwaną piwnicę. Weźmy sobie drzwi stalowe, bo takie mam w sumie do piwnicy. Dobra. Raz, dwa. I dobra. Macie timelapse, bo odpalam sobie tak zwanego... Nie wiem, jak to było, ale odpalam i macie timelapse tego. Z replay moda, no. Elo. Dobra, słuchajcie widzowie, zostało nam ostatnie 3 minuty do końca. A więc ja już skończyłem. Co tam u ciebie, Heniek? Co tam u ciebie, Heniek?
Ja jeszcze robię chwilę, bo dokończam.
Jakby robimy bez środka, bo no zostały 3 minuty, ja bym nie wyrobił się w sumie. Zrobiłem tyle, ile umiałem.
Ja podłogę robię.
W sumie do końca nie wiem, czy na pewno jest to żółty kolor. O, jak to sobie wykończę, to akurat mi tutaj styknie. Tutaj mamy w sumie taki.
A mam wypełnić ten blok środek? Środek bloku mam wypełnić? Wypełnię mam, co?
Co no? Fajnie jakby było. Chyba robimy sobie tutaj tak. Ja tutaj pamiętam, że ja mam tutaj takie drzwi, tak nazywamy zawsze. Tam zawsze są jakieś rowery, hulajnogi, coś takiego, to mi tam pod schodami, zobacz, pod schodami, to tutaj gdzieś jest pod schodami. I tutaj jest drzwi. Tutaj są takie też metalowe drzwi, takie z blachy. Wstawione i tyle. Pyk, pyk. O matko, szczerze? Tam jeszcze się powinno iść na ogródek i w ogóle. No, wyszło to mi nie najgorzej, ale jak u ciebie jest, bo jest minuta 30 do końca. Ja za chwilę będę pasować już.
No.
Ogólnie to ja widzowie jestem chory.
Ja też jestem chory.
Jakbyście mogli, to dajcie lajka, subskrybera, żeby może mi to pomoże coś. Nie?
Na leki będziesz mieć, na leki będziesz mieć z wyświetleń.
Pamiętajcie.
<laughs>
Właśnie, właśnie. Na leki będę miał.
Dobra, biadolimy, została ostatnia minuta, więc widzimy się, jak już zadzwoni minutnik. Dobra, ogólnie widzowie zostały ostatnie 3 sekundy. 1. Wiem, chujowy budzik. I w ogóle, dobra. Ja mam skończone! Odkrywamy ściankę, co?
Dobra.
<laughs> Co to jest?
Co ma?
Co to jest?
<laughs> Nie wiem. To nie wygląda jak mój blok trochę.
To nie wygląda jak twój blok, na pewno nie. No, <laughs> no.
Zresztą tylko tak wygląda mój blok, nie?
Widzowie, ogólnie to my sobie nie będziemy tego oceniać, tylko my sobie mówimy, że to wygląda albo nie wygląda jak mój albo twój dom. A wy możecie ocenić. Opinią możecie podzielić się z nami w komentarzu. Elo. Kto w dzisiejszym odcinku lepiej to wykonał? Możesz do mnie. No, zobacz sobie. Obgląd.
Dobra, no to tutaj te wejście masz, bo ja u ciebie byłem nieraz, co?
Ładnie. No. <laughs>
No, no, no. Ej, a jakie są jeszcze rundy? Ja sobie tylko zobaczę, ale nie mówimy widzom.
Jakie są? No nie mówimy, nie mówimy, bo ja to w sumie robiłem. Dobra, możemy losować.
Ja chcę teraz, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, weź się odsuń.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, losuj.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
<laughs> Dobra, losuj. Co masz? Pokaż.
Domek villagera! I tutaj robimy ze środkiem, bo to będzie fajniej wtedy wyglądać ze środkiem.
Ze środkiem, dobra. Ja biorę World Edita i zasłaniam ściankę. Zaczynajmy. Oczywiście ja budowlę swoje zostawiam. Potem sobie rozejrzymy, a po prostu kto będzie mieć ładniejszą, ta zostaje, nie? Dobra, następna konkurencja to domek villagera. Oskar jest ZW, wy macie replay moda, lecimy. Dobra, widzowie, oficjalnie mogę powiedzieć, że zostało 6 minut i że Oskar jeszcze nie skończył, więc nie wiem, jak skończy to i będzie jeszcze 3 minuty, to poczekamy do końca. A jeśli nie, to po prostu skończymy i sobie pokażemy, bo tak się prezentuje mój. Jakby mi się wydaje, że to powinno być chyba tak. Tak chyba, nie? Tak coś tak myślę, że to tak było.
Zostały ostatnie minuty, w sumie ostatnie, dokładnie minuta, ostatnia minuta została. A ja bym chciał wam coś ogłosić, bo jak wiecie, no zaczynamy z nagrywkami. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż 2 lajki będzie mieć. Chyba mu... O, koniec! Koniec, koniec! Koniec. Dobra, pierwszy u Oskara.
Ale nie zrobiłem boksa, mogę zakończyć boksa, żebyś nie wiedział?
U Henka. Otwieraj to.
No, muszę wziąć tego. Delita.
Dobra, otwieraj. Nie, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Bo ci usunie domek, usunie ci domek.
Jak?
Tutaj sobie zaznacz.
A to muszę, to rozwalamy.
Tutaj sobie...
Nie, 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 rozwalam to.
Dobra. Ten domek wygląda następująco.
Ja?
Ja zrobiłem trochę inny, więc wiadomo. No, zawaliście ci wyszedł. Jak dla mnie dycha by była, jak chodzi o domki. Dawaj do mnie, nie musisz tego już...
Ale on nie jest 1 do 1.
Coś tam jest pozmieniane, ale ogólnie wygląda bardzo ładnie. Dawaj do mnie.
Czekaj, ja już podniszczę.
Ogólnie to mój wygląda tak.
Oj. O kurde.
Tak wygląda mój. No, domki z wiosek, jak się buduje, to robią wrażenie, nie? Ładne to. Tylko chyba mi się coś...
A to jakby tak... Poczekaj.
Życzę wam miłego dnia i do jutra. Narka.